Ja siemanko, z tej strony Okonik TV, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy we Stumble Guys. Ależ głośno rozpocząłem ten odcinek. Coraz bliżej topki, moi drodzy, ponieważ osoba w top 100 ma 307 koron, w Polsce w top 100 ma 307 koron, my mamy 251 koron, no więc jest git. Zasubskrybujcie ten kanał, bo lecimy po 700 subów, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj ze mną jest Michał w ogóle.
Siema.
I ze mną jest Oliwia, która na razie się nie odzywa, nie wiem dlaczego, ale jest z nami w lobby chyba. Albo i nie.
Bo jej się nie chce.
Jest w lobby. Dobra, moi drodzy, to zasubskrybujcie kanał.
Bo ona jak zwykle jako pierwsza idzie.
W tym odcinku, zapomniałem jeszcze w tym odcinku, bo to jest coraz bliżej topki ten odcinek się nazywa, jak widzicie po tytule. I jeszcze w nawiasie jest, że wbiliśmy 12 tysięcy pucharków, bo wbijamy. Mam już... Dobra, mam już 11 950 puch, więc niedługo to wbijamy. W sumie w tym odcinku na pewno. Popychamy, moi drodzy, Oliwię, zobaczcie to. Oliwię teraz popychamy.
Ej, dawaj, Oliwia, zakwalifikuj się od tyłu.
Zakwalifikuj się od tyłu. Oliwia, od tyłu się zakwalifikuj. Bo chcemy coś zrobić.
Ale dawaj.
No Oliwia, dawaj, od tyłu, no Oliwia.
Dlaczego ona nie chce? Czemu ona nie chce?
Oliwia, dawaj od tyłu.
Przecież nie zginiesz.
Oliwia, dawaj od tyłu się zakwalifikuj. Dawaj.
Ale Oliwia, czemu ty nie chcesz? Coś ci to zaszkodzi?
No właśnie, Oliwia, ja. Moi drodzy.
Oliwia to bocisz.
Bracisz. Dobra, moi drodzy. Dobra, chyba ja już wskakuję.
Dobra, idziemy, bo zaraz koniec czasu będzie.
No, dobra, wchodzimy.
<laughs> Co te boty robią?
Co ten typ robi za to? <laughs> Dobra, oglądamy to. Zobaczymy, ale potężny. O, czy on się zakwali... Ale robi to, ale ten bot to robi. Co on zrobił? Ten bot to... Nie wiem, że ten bot to wygra, ale to porobił. Nie no, nie zakwalifikował się, kurde. A mógł jak? Ja był już przed metą, ale nie zakwalifikował się, to chyba był rycerz.
Dobra, i uwaga.
Charm.
Czy jest jakiś twój bracisz albo mój?
Nie ma. Moi drodzy, wyjaśnimy wam, o co znaczy z braciszem. Czyli tak ktoś ma taki sam skin lub po prostu taki sam skin, ale inny kolor. No to zaliczamy jako bracisz. O, Block Dash.
O Boże.
Ale na tym etapie szkoda.
Ale nie będzie na finał.
Na finał jest lepszy. Bo tutaj...
To będzie Honey Drop na finał.
No, ale w sumie nawet fajne mapy. Teraz na razie. Jak będzie jeszcze lasery na finał albo Honey Drop bez dobiegu same.
No.
Prawie. No oczywiście w pierwszej mapie musi być.
Ale za mała jest według mnie ta mapa trochę.
No
Bo jak zrobisz drifta, no to już wlatujesz bez tego. Tak ona lasery.
moi drodzy, no tak. Powinni powiększyć tę mapę. Ale Stumble Guys na pewno...
No
Twórcy Stumble Guys
jak są na podłodze kwadraty, to jakby powiększyli o takie 3 może, no to już dobrze by było.
Nie no, powiem tak.
Albo 2, bo to by trochę za dużo było.
Twórcy Stumble Guys na pewno starają się lepiej niż twórcy Brawl Stars.
Bo dodają te nowe... Oj, co jest 9 na 8?
Bo Supercell ma jeden cel, wyrwać jaj za dwa. O! 7 osób w finale.
No. Dobra, let's go.
O, pa jak idealnie.
Ej, no, tak wszyscy na tej prawej stronie byli, moi drodzy, ale respekt.
No.
O.
Nie.
Moi drodzy,
Znowu? Dwa razy z rzędu?
poza odcinkiem wygrałem z prawdziwymi playerami na tej rundzie.
Przecież ta mapa jest rzadka. To teraz mamy ją dwa razy z rzędu.
<laughs> Nie, Oliwia co robi w ogóle? <laughs>
<laughs> Oliwia, jaki amator.
Ale co jest? W ogóle ani razu mnie nie uderzyło nic.
A wykrakałeś akurat. No już! No już piąty raz mnie uderzyło.
Dobra, jazda. Moi drodzy, pierwszy win w tym odcinku.
<laughs> Cheat. A Oliwia dalej się stara, bo nie chce dać ci wygrać.
<laughs> Oliwia dalej <laughs> No. Dobra, moi drodzy, teraz się zbliżamy się do tej topki. Już mamy w ogóle ile pucharków? 11 980. No, jak przed odcinkiem. Jeszcze zagramy dwie rundki sobie w tym odcinku. I no, zobaczymy. Może czwartą, jeśli tam starczy czas. Bo ja tutaj... Możemy w sumie zrobić live'a, moi drodzy. Ze Stumble Guys, byście dołączali do nas. Ale to by było fajne.
Byś mógł zrobić tego, aby było widać ogólnie, co robisz.
No wiem, zrobię tak. Zrobię live'a na telefonie i z udostępnieniem ekranu. I by było fajne w sumie, moi drodzy. Może byśmy zrobili konkurs, na przykład, że nie wiem, ktoś wygrywa coś, na przykład nagranie ze mną filmu albo coś takiego, że kto zrobił wina w Stumble. A my byśmy po prostu obserwowali każdego, we pierwszych dwóch rundach byśmy się zakwalifikowali, a w finale byśmy obserwowali po prostu. Byśmy wam powiedzieli, kiedy macie wystartować, byśmy... O kurde, mam 120 tysięcy pingu. Moi drodzy, niesamowite. Ile mam pingu, ale...
No dobra, to jak będzie 5 łapek w pierwszy dzień od publikacji, no to robimy to.
Nie no, na S pewnie tyle będzie, nie moi drodzy, bo jesteście najlepsi.
No jesteście i tak, tak.
No co? Oho, wywaliło, moi drodzy, mnie z rundy. Drodzy, zobaczcie, mamy 11 900 przy okazji, gdy mnie wywaliło, no to pokażę wam, no co, jakie... W sumie mam takiego, mam 20 level, maksymalny level, moi drodzy, 252 koronki, czyli dużo, 11 980 pucharków, a w rankingu właśnie wam pokażę lokalne.
Nie, to nie jest koniec.
Żeby być w top 100 trzeba, żeby być w topce trzeba mieć 307 pucharków. Czyli pucharków, nie pucharków. Koron. Dobra, a ja mam 252 korony. Więc tak mogę wam pokazać moją taką tak zwaną szafkę. Takie skinki mam. Oczywiście szkielet to jest bracisz, więc raczej bracisz. Legenda. Więc moi drodzy, Widzimy się już w kolejnej rundzie. Moi drodzy, teraz jesteśmy ze Jankenem, jeszcze do nas doszedł, więc zagramy rundę z Jankenem.
Czemu wystartował?
Teraz oczywiście,
No i z playerami.
no oczywiście, o, ale ta mapa w sumie jest fajna na playerów.
Czyli Oliwii.
I zobaczymy, czy wygramy z botowymi graczami, czy... O, twój bracisz!
Dobra, ja wygrałem w sumie z nimi.
Bracisz bliźniaczyś.
No, bracisz bliźniacić. Janek, co w ogóle gra tym skinem, nie?
No bo wszystkich najładniejszych mężczyzn no to jest.
No,
<laughs>
to jest twój najważniejszy.
Dobra, moi drodzy,
A wszystkie są najpiękniejsze.
jako pierwszy z playerami.
Podobny do Oliwii.
A ja jako drugi. No jak drugi byłem.
Oliwia jako czwarta, Oliwia jako szósta w ogóle. Oliwia słabo, nie?
No i to Oliwia to skąd ona ma tą legendę?
Ej, masz dwóch braciszy.
No, mam dwóch.
Ale nie wiem, czy ten drugi przejdzie.
No jeden jest chyba tu, no znowu mam milion pingu.
Bo gra tak jak nie wiem co. Ej, ej.
A mój braci stoi na spawnie. Nie przeszedł, ale
Moi drodzy, przeszedł jeden i chociaż jeden bracisz mój przeszedł.
a mój stał na spawnie
Ale lagi mam. Znowu
i spadł.
Nie.
mnie wywali.
Jako spadł ten... Twój bracisz spadł.
Czemu jesteśmy w różnych miejscach?
Ale mam lagi, moi drodzy. Ale długo losuję w ogóle.
What?
Bo ja tutaj widzę z mojego drugiego konta.
Jakich z różnych miejscach, o co ci chodzi?
Co jest grane? Czemu tak długo losuję?
Ej. O bo. O nie.
O kurde. Dobra, moi drodzy.
Ta mapa jest nawiedzona przez diabły.
No. Czyli Oliwia.
O, no, a ja, dawaj, jazda.
W jakimś stopniu. Baby diabła.
Wielkim.
Kurde, ale lagi w ogóle, moi drodzy, dobra.
Oliwia to baby diabeł.
Baby Drago.
<laughs>
<laughs> Baby Dragon.
Go to Rockstar. Go to Roxek, bo Creeper lubi Roxeka.
No, to jest jego zakochana youtuber.
Oliwia, nie bądź.
A moi drodzy,
Olawy.
Jezu, boi się, nie?
zakwalifikowałem się. Dobra, ja się kwalifikuję, bo będę miał lagi.
Boi się, że się nie zakwalifikuje.
Bo, moi drodzy, ja się kwalifikuję, bo będę miał lagi. Po tej rundzie zagramy sobie jeszcze jedną.
Ej, twój bracisz przeszedł! Twój bracisz przeszedł.
Jest. Mój bracisz? No, no, ja tutaj widzę sobie na podglądzie, bo moi drodzy, z drugiego konta.
Jak ostatni.
No jest, przeszedł. Nasza.
Patrz, jak blisko jesteście.
Tutaj jest mój bracisz.
Oliwia z tyłu.
Player W, W, F, O, Q, I.
I jeszcze lawa będzie, nie?
Oliwia z tyłu. Oliwia z tyłu. Najlepiej.
O! Block dash, block dash, block dash.
Ej, dawajcie teraz, dawajcie, staramy się jak najdłużej wytrzymać.
No. Oliwia wytrzyma godzinę, czyli 8 lat.
Ale lagi są.
No wiem, bo te boty lagują, raczej boty.
Boty.
Moi drodzy, teraz tutaj lecimy.
O, twój bracisz.
Mój bracisz żyje! Moi drodzy, ale się wydarłem niczym Creeper na Euro 2020.
No, ja to się wydarłem, ale dobra.
Jak Polsce strzelili gola, to krzyczał, jest, dawaj Słowacja.
Plus jeden. Dobra, przeszedłem najtrudniejszy etap. O nie, twojego bracisza już nie ma.
Tak, cieszyłem się wcale, nie?
Ej, Creeper się cieszył, jak Słowacja strzelała nam gola i mówi, jest Słowacja, to jest mój kraj.
Ej, twojego bracisza nie ma.
Kurde, nie zakwalifikuję.
<laughs>
Dobra, co jest grane? W ogóle się zakwalifikowałem. Dobra, jazda. Ktoś z nas wygra.
No, Creeper, prawdziwy rodak, Polak.
Dasz wygrać, Michał?
No spadłem na lasery!
O! Jest, moi drodzy, wygrana.
Ja też!
Ta gra ma downa.
<laughs>
Za mało klatek.
Pajacyki robię niczym. Pajacyki robię niczym. Moi drodzy, nie mówcie, że teraz zagramy tą kolejną rundę i że kolejna runda będzie wygrana, nie?
Dobra, dał.
To 3 na 3 rundy będą wygrane. Już mamy 253 zwycięstw. Chyba. Dobra, moi drodzy, jazda z kolejną rundą. Pewnie znowu będą playerzy.
Biegniemy po przygodę.
Ej, nie wiem, dlaczego ludzie z topki są chyba słabi, jak oni nie umieją wygrywać ze playerami, a playerzy nie są aż tak dobrzy w sumie.
Nie, oni pewnie wbili to 5 lat temu i teraz już są na emeryturze.
Nie no, niektórzy wbijają, bo kiedyś było 200 chyba tam 20 miesiąc temu, a teraz jest 307.
A ile ta gra jest już?
Nie wiem, Creeper, spytaj się w Google.
No tutaj...
Szkoda, że nie będzie Canon Game'a, czy jak ta gra się nazywa.
Ej, powiedz Oliwii, żeby zobaczyła, ile ta gra jest już.
Ale Creeper, przecież ona jest w rundzie.
Jezu, boty to są takie grubasy.
Dobra, jazda. Ale ja tutaj, <laughs> no moi drodzy, boty są grubi.
Szkoda, że nie można...
Ale za to nie ma już lagów.
Szkoda, że skina nie można sobie...
Nie ma, bo jak są playerzy, to są duże lagi.
No dlatego, bo oni odpalają cheaty, jakieś skrypty.
Dobra, let's go jako pierwszy.
50 skryptów.
Oliwia, no! Oliwia to cheater.
Ej, czemu Oliwia?
Ej, dawaj od tyłu, Oliwia. Ja psychy.
Ej, czemu Oliwia trzyma?
Nie.
Ej, czemu mnie nie ma tu? Co jest grane?
Ej, dawaj, Creeper od
Ej.
Oliwia, dawaj od tyłu.
tyłu.
Ej, Michał, ej, czemu mnie nie ma?
Ej, czemu Oliwia tu nie ma?
Ej, czemu ja się zakwalifikowałem, a tu ale mnie nie ma. Moi drodzy, macie to na odcinku, nie wiem, co się stało. Muszę to sobie zobaczyć ten odcinek i ten moment.
Nie jesteś.
Co jest grane? No nie mamy.
Ej, Creeper!
<laughs>
Ej, Creeper pajek jest na skosie.
A jestem za mapą?
Jak ty? Czemu ciebie nie ma?
A jestem za mapą, a jestem zakwalifikowany.
Co jest? Ej, co jest Creeper?
O, twój bracisz się zakwalifikował, Creeper.
Kogo? Aha, jego bracisz. Creeper ma dużo.
A ja jestem za mapą. A jestem za mapą.
Creeper ma dużo braciszów.
A ja byłem za mapą, widzowie.
A nie, no nie ma bracisza. Nie zakwalifikował.
Jest.
No ale tylko nikt nie był.
<laughs> Oj.
Więc teraz będzie Space coś tam.
Kosmos.
Space Race.
Space Race.
Ale rymy.
Jak?
Zasubskrybujcie ten kanał.
Twoje rymy się skończyły.
Creeper jak w ogóle leci.
A, dziura.
Creeper do góry nogami.
Puh, ale Creeper!
Creeper tak przelatuje do góry nogami.
Ej, Creeper się odbudował.
Siema.
Ej, Creeper co w ogóle?
No co ja robię?
Co w ogóle Creeper zrobił?
Oliwia ma downa.
Pijany latam.
Oj, Oliwia co spadła.
Oliwia dobrze. Oliwia dobrze, że ma down.
Co ja robię? Ej, dobra, ja się nie zakwalifikuję, nie ma szans, ja się...
No ja też się nie
Jestem...
Nie, powiem wam, który portal.
zakwalifikuję, nie?
Jakby co.
No co ja robię?
Ej, jakby co, to powiem wam, który portal.
Dobra. Dobra, i tak jestem za tobą.
Ale ja nawet na Saturnie nie jestem pierwszym.
<laughs> Ja już jestem, ale jestem już na drugim.
Mam pytanie, wytłumaczysz mi z czego beka, bo nie czaję.
Dobra, prawy jest. Ej, prawy jest.
Ta na pewno, no.
No mówię ci, Creeper, że jest prawy. A ty ta na pewno.
No zobaczymy na odcinku, no.
Dobra, może przejdę. O, siema, Creeper.
Prawy jakby co.
Wywalaj, Michał, wywalaj.
Jakby co, to prawy. Prawy.
Nie! Bo ty przejdziesz jako jedyny okonik.
Grecio.
Ja nie przejdę.
Bo ja jestem takim nubem.
Prawy jakby co.
No ja też.
Prawy jakby co.
No spoko, a my w trójkę tu lecimy.
Bo, no nie, no nie przejdziecie. Dalej, szybko, prawy.
A my w trójkę tu lecimy, kurczę.
No, jesteście.
Nie, bo lewy jest.
I się opierniczacie.
Dobra, jesteście. To...
I się opierniczacie.
Kurde, ja nie przejdę, bo ja jestem...
No.
A niektórzy na lewo idą.
Ja teraz... Który portal? Ej, który portal?
Dobrze!
Który portal?
Idź! Edek!
Który portal?
Edward! Edward!
Który portal?
Na prawo.
Edward H.
No dzięki, nie przejdę, dzięki. Bo ja pytam, który portal, a
Przeszedłeś już.
No co jesteś?
Creeper... Edward, Edward, kocham cię!
Mam, moi drodzy, ostatni finał w tym odcinku. Kto to wygra? Czy ja? Czy Oliwia?
Team na team, team na team.
Czy Creeper? Czy Michał? Czy bot? 6021. O, blok dasz.
Finał?
I vlog nasz.
To jest finał?
Nie no, wiesz, ćwierćfinał.
Nie, to jest druga runda.
To jest ćwierćfinał. Creeper.
Patrz, masz 7, może się zakwalifikować.
<laughs> No, Creeper. Chyba umiesz liczyć.
A no w sumie.
Jeśli spadniesz, to się zakwalifikujesz.
No.
I wygram.
No tak, Creeper spadnij.
Do przegranych.
Spróbuj spadnąć.
Zakwalifikujesz się do przegranych wtedy.
No.
Oliwia też.
No ale Creeper, wiesz, że Oliwia żyje.
Nie, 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 nie.
Ale mroczek co mroczek zrobił.
<laughs>
Hi!
Ej, ale co jest grane? Poskoczył. No nie! I miałem miliard pingu i w ogóle mnie na prawo wyrąbało, ale dobra, moi drodzy.
Haj!
No to To jest najgorsze, jak masz ping, jak masz dużo pingu na tym trybie akurat.
<laughs>
Ja bym chciał z Oliwią zostać tu na tej mapie, a wy byście odpadli.
No, bo Creeper, ty lubisz Oliwię, nie?
Zakochana para.
Creeper i Oliwia.
Jasiek i Barbara.
Ja.
O matko.
<laughs> Jak poleciał! Jak Oliwia poleciała widzieliście to?
Ej. Ej, co jest Creeper? Ej, Creeper to wygra chyba. Nie, no tak.
Nie, no znowu!
Creeper to wygra.
Ja by tych laserów nie było, to ja bym wygrał 3 razy więcej gier.
Creeper wygrał.
Serio, ja cały czas padam na te lasery, bo dostaję od kolca.
A moi drodzy, Janek TV wygrał. Ma taki nick, świetny ma skin.
<laughs>
No moi drodzy, jesteśmy coraz bliżej topki. Coraz bliżej. I zobaczmy sobie, ile mam.
A czego?
Mamy 12 030 pucharków oraz 253 korony. A we w trofeach trzeba mieć ile? We w pucharkach 23 tysiące prawie, a we w tym to 307, więc zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po bardzo dużo subów, czyli po 700. To by było na tyle, trzymajcie się i zegrzeję. Nara.